Siemka, siemka, jestem Kaktusek, a dzisiaj nagramy sobie odcineczek o tym, jak można dostać bana po prostu za to, że gra się w Brawl Stars na komputerze. No to co, ja bez zbędnego przedłużenia zapraszam was do oglądania. Nasi kochani komputerowi gracze, zapraszam was do zmienienia sobie właśnie platformy z komputera na telefon, ponieważ gracze tele- komputerowi oczywiście yy, będą dostawali bana po prostu z, większość nawet bez cheatów za to, że grają na komputerze, a na komputerze jest łatwiej zhakować system Brawl Stars, więc będą za to dostawali bana, więc spieszcie, spieszcie i zmieniajcie na telefony. Przejdźmy do sedna tej sprawy. Jeden użytkownik Reddita poskarżył się o to, że dostał bana za nic, po prostu za granie na komputerze. A chodzi pewnie o to, że na komputerze jest uproszczone cheatowanie, ale on kłóci się, że nie miał cheatów, więc możecie napisać hashtag dziwny w komentarzu, a ja wam przypnę serduszko. No to co, ja się z wami już żegnam. Na samym końcu jeszcze chciałbym przypomnieć, że dzisiaj wieczorem albo w poniedziałek będzie live w Brawl Starsa, więc zapraszam serdecznie. No i co, do zobaczenia, cześć!
Cześć!